Przyszedł czas na baterię. Pomówmy chwilę o baterii. Bateria zainstalowana w smartfonie Samsung Galaxy S cztery ZOOM o pojemności dwa tysiące trzysta trzydzieści miliamperogodzin pozwoli nam na wystarczająco długą pracę z urządzeniem. Jednak korzystając z wydajnych gier lub robiąc sporo zdjęć, szczególnie w słabych warunkach oświetleniowych, gdzie korzystamy z lampy błyskowej, możemy rozładować baterię w ciągu kilku godzin, co nie powinno dziwić tak naprawdę wytrawnych graczy i amatorów fotografii, ponieważ zapotrzebowanie na energię jest wtedy najwyższe. Podczas normalnego używania telefonu, to znaczy, e, telefon, e, es em esy, e-mail sprawdzić albo Facebook na przykład, bateria powinna wystarczyć na około dwa do trzech dni użytkowania. Chyba że mało używamy telefonu na zasadzie, e, mało rozmawiamy, telefon jest głównie wygaszony, tak jak w chwili obecnej korzystamy jeszcze z trybu oszczędzania energii. W tym wypadku jesteśmy w stanie dojść nawet do czterech, e, czterech dni, czterech dob, dób, e, bez ładowania. Zalecam jednak przy tego rodzaju telefonu zakup drugiej baterii, podkreślam oryginalnej Samsunga, żadnej tam udawanej i podrabianej, oryginalnej baterii Samsunga, drugiej, jako taki backup, czyli taki zapas. Ten telefon no, po prostu aż zachęca do robienia zdjęć gdziekolwiek jesteśmy. Wszystkie zdjęcia, prawie wszystkie wyjdą idealnie. Tak więc będzie nam się, yy, będzie nam się bateria rozładowywać, szczególnie gdy pojedziemy sobie na jakąś wycieczkę w góry, gdzieś coś pozwiedzać, do zoo i tak dalej. Bateria może się dość szybko wyczerpać, szczególnie jeżeli byśmy mieli włączony jeszcze jakiś Facebook non-stop, pocztę, sprawdzanie i wszystko, co tylko się da. Bateria może po kilku godzinach nam paść. Robienia non-stop zdjęć, filmów w jakości Full H D i tak dalej. Tak więc druga bateria, y, do, naładowana w torebce, posiadając ją czy w plecaku, czy w kieszeni nawet, bo tak naprawdę zajmuje bardzo mało miejsca, może być naszym zbawieniem. Czyli bierzemy telefon, robimy kupę zdjęć, nie, możemy włączyć geotagowanie, czyli żeby zapisywało nam lokalizację G P S, w której jesteśmy. I potem, gdy tylko się nam rozładowuje bateria, wyłączamy urządzenie, otwieramy sobie tutaj klapkę, mamy tutaj takie z tej strony takie wgłębienie, jak widać. Wkładamy sobie paznokieć, ciach i tutaj sobie podważamy. Znaczy nie podważamy, tylko naciskamy, skręcamy w lewo. Zobaczcie. A spróbuję tylko najpierw wyłączyć oczywiście urządzenie. No tak nie powinniśmy nagle wyłączać. O, sorry. Ok. Czyli tak, proszę zobaczyć. Naciskamy tę niebieską klapkę. Tu jest takie narysowane, takie, taka strzałeczka, że w tą stronę klik. Puszczamy. Ona się sama odważa, zobaczcie. Sama się otwiera ta klapka. I tu pod spodem jest bateria. Ona sama wyjdzie, zobaczcie jak fajnie. Zobaczcie, jak świetnie Samsung rozwiązał kwestię wkładania baterii. Nie trzeba jakiejś klapki dużej otwierać. Zresztą tu w tym urządzeniu akurat by się nie dało. Spróbujemy pokazać parametry.
dwa tysiące trzysta trzydzieści miliamperogodzin, co widać. No i wsadźmy sobie baterię z powrotem logiem Samsunga do góry, ale tym, z tej strony, przed nim, chyba że wkładamy, z... no tak. I żeby zablokować, naciskamy i w drugą stronę klik do góry. Jeszcze raz, klik, klik. Chyba że źle wsadziliśmy baterię, chyba tak. Wyciągnijmy ją drugą stroną, czyli tą stroną, gdzie pisze mi ilość pojemności dwa tysiące trzysta trzydzieści miliamperogodzin. Wkładamy, naciskamy, pchamy w górę. O, teraz jest idealnie. Zakładamy tą obudowę. Klik, klik zrobiło z dwóch stron. Już mamy gotowe, możemy włączać telefon. Włączać, przepraszam. Tak więc Samsung Galaxy S cztery ZOOM już się uruchamia. I czyli wymieniamy sobie baterię i znowu możemy w pełni robić zdjęcia, korzystać z telefonu. Czyli umożliwi nam to przez dłuższy, dłuższy czas zabawę telefonem, szczególnie opcjami fotograficzno-kamerowymi, czyli wideo. Tak więc na zakończenie polecam zakup drugiej baterii do tego telefonu. Moim zdaniem jest to świetny dodatek.